Dzień dobry kochane, witam Was ciepło, witam Was serdecznie już w drugim odcinku naszych filmów z cyklu Moja walka, mój sposób na życie. I dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów na temat podstawowej dynamiki, jaką możemy zaobserwować właśnie kiedy mamy te nasze wzorce walki. I jeśli ktoś z Was ogląda pierwszy raz tutaj ten filmik i w ogóle mnie pierwszy raz, to bardzo Was zachęcam, żeby obejrzeć sobie pierwszy odcinek, bo to jest już kontynuacja i pewnych rzeczy już nie będę tutaj mówić po raz kolejny. No i tak, wracając do naszej walki i do naszej dynamiki. Taką główną dynamiką, jaką możemy zauważyć, kiedy mamy nasze wzorce walki, to jest dynamika przyciąganie i odpychanie. I jakbym miała to pokazać swoim ciałem, to wygląda mniej więcej tak. Przyciąganie, odpychanie, przyciągam, odpycham, przyciągam, odpycham. Oczywiście się to zazwyczaj rozgrywa wszystko na poziomie takim energetycznym i podświadomym, no bo świadomie każdy z nas, każda z nas deklaruje, że nie wiem, chcemy miłości, jesteśmy otwarci na miłość, chcemy związek, czy chcemy mieć fajną pracę, chcemy mieć dobre zdrowie, chcemy mieć przyjaciół i jakby fajne relacje z innymi ludźmi. Oczywiście też jest tak, że ta szybkość tego ruchu może się zmieniać. Czasami jest to taka dynamika bardzo szybka, a czasami jest tak, że jest przyciąganie i ten moment zatrzymania chwilę trwa, nawet może trwać to chwilę dłużej, może trwać to tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie i później znowu następuje odpychanie. I skąd to się bierze? Dlaczego akurat tak to wygląda? Wygląda to dlatego tak, że kiedy my mamy nasze wzorce walki bardzo mocno zakorzenione w naszej podświadomości, to my jesteśmy nauczone, że my nie mamy tego, co chcemy, nie mamy tego, co potrzebujemy, to nie jest dla nas, to nie jest dla nas dostępne. My jedyne o to, co możemy, to ciągle walczyć. Dlatego jest tak, że nawet jeżeli my to przyciągniemy do siebie, to w pewnym momencie automatycznie uruchamia się ruch odpychania Bo dopiero kiedy coś jest jakby daleko, coś jest dalej od nas, my możemy znowu uruchomić ten wzorzec. W zasadzie to on się sam automatycznie uruchamia, ale tylko wtedy, kiedy właśnie coś jest trochę poza zasięgiem. No i teraz na konkretnych przykładach i w jaki sposób już tak konkretnie możemy taką dynamikę zauważyć. Na przykład w relacjach partnerskich, kiedy ten wzorzec walki jest aktywny. A, jeszcze najważniejsza informacja, bo nie pamiętam, czy mówiłam o tym na pierwszym filmiku, że pamiętajcie, kochane, że to nie jest tak, że ten wzorzec walki, on musi być aktywny w każdej dziedzinie życia. Może być tak, że my zauważamy tylko dominację go w związkach partnerskich, albo w pracy, albo w jakichś takich relacjach przyjacielskich, ale też może tak być, że on się jakby rozprzestrzenił jak wirus tak naprawdę na każdą dziedzinę naszego życia i my zauważamy, że mniej czy bardziej, prędzej czy później tak naprawdę wszystko w naszym życiu opiera się właśnie o tą walkę. I wracając do przykładu z relacją partnerską. Kiedy mamy aktywny ten wzorzec, to jak to się będzie objawiało? Na różne sposoby. Może być tak, że przyciągamy mężczyzn, którzy są niedostępni i w momencie, kiedy my się zbliżamy do siebie, pozwalamy sobie na bliskość, druga strona się wycofuje, jakby w pewnym momencie ona się wycofuje i tak jakby trochę znika z naszej przestrzeni. Więc w tym momencie znowu w nas się uruchamia to, że ja muszę zawalczyć o to, na czym mi zależy, w tym wypadku o miłość, o bliskość i o mojego partnera. I znowu, kiedy jest to przyciąganie, ono chwilę trwa i znowu jest odpychanie. W relacji, która jest, może to tak dokładnie tak samo się przejawiać, ale może się też przejawiać konkretnymi konfliktami, że kiedy jest po prostu dobrze, my zaczynamy odczuwać pewnego rodzaju napięcie, że to dobrze zbyt długo trwa. Zaczynamy odczuwać napięcie i znowu prowokujemy i energetycznie idzie ten ruch odepchnięcia, odsuwamy się od siebie na jakiś tam czas, na jakiś moment, żeby za chwilę znowu nastąpiło to przyciąganie. W takich skrajnych, wiecie, już przypadkach to jest huśtawka po prostu emocjonalna na całego, że tak powiem, tak? Bo całe nasze życie wygląda tak naprawdę tak, wygląda tak, cały czas jest jakby sinusoida, nie ma pewnej takiej równowagi, a nawet jak jest, to ona nie trwa zbyt długo. Ona nie trwa tak naprawdę zbyt długo.
Czyli za tą dominującą dynamiką stoi tak naprawdę pierwotnie zakodowany wzorzec jeszcze z naszego dzieciństwa, że ja nie dostaję tego, co chcę. Ja tylko mogę o to walczyć. Owszem, jak walczę, to mam nadzieję, że ja to dostanę, to buduję jakąś moją nadzieję i być może, ale zazwyczaj jest tak, że i tak nie dostaję, bo póki ten ruch energetycznie jest w nas zakodowany cały czas, przyciąganie, odpychanie, przyciąganie, odpychanie, to nawet jeżeli ja to, na czym mi zależy, przez chwilę dostanę i utrzymam, zatrzymam, to na pewnym poziomie ja nie jestem w stanie wytrzymać tego, że to jest. Dlatego automatycznie prędzej czy później ja to zaczynam po prostu odpychać od siebie. I tak jak, kochane, powiedziałam, pamiętajcie o tym, że to są zazwyczaj rozgrywki podświadome, ale na przykładzie możecie zauważyć, jak ta dynamika wygląda, bo świadomie nikt z nas, jeżeli mu na czymś zależy, no to po prostu chce tego, tak? Zupełnie inaczej wygląda dynamika osoby, która jest otwarta na to, co chce, która ma poczucie, że nie wiem, że na to zasługuje, że może to dostać, że to może być dla niej i która potrafi w takim spokoju, harmonii tak naprawdę z tego korzystać. No bo taka dynamika tej osoby to jest po prostu, czekajcie, bo nie widać <laughs> moich rąk tutaj, to jest po prostu otwartość, to jest przyciąganie i to jest korzystanie już później z tego, a nie ma tego ruchu odpychania, żeby potem znowu musieć oczywiście o to walczyć, co przed chwilą tak naprawdę przyciągnęłam. Także tyle na dzisiaj, kochane. Mam nadzieję, że było to inspirujące dla Was. Jutro przyjdę z filmikiem, z trzecim odcinkiem i opowiem Wam trochę o przyzwyczajeniu do napięcia na poziomie emocjonalnym, mentalnym, na poziomie fizycznym, bo tam, gdzie są wzorce walki, tam jest zawsze napięcie i jest przyzwyczajenie do napięcia. Ale o tym będzie jutro. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.